1 września 1939 roku o godzinie 4:48 niemiecki pancernik Schleswig-Holstein ostrzelał załogę Westerplatte. Ten akt agresji dał początek II wojny światowej, największego konfliktu w dziejach świata. Zginęło w nim blisko 6 milionów Polaków.
Każdą rodzinę praktycznie dotknęła ta okupacja i ciężary wojny. Moja babcia zmarła z wycieńczenia, naszych krewnych powywożono na roboty.
W wyniku niemieckiej okupacji Wielkopolska stała się częścią III Rzeszy. W całym regionie wprowadzono surowe prawo okupanta, zwłaszcza dla Polaków. Nieposłuszeństwo często karane było śmiercią.
Wrzesień, październik, listopad to wyjątkowy czas, kiedy tutaj Einsatzkommando realizują w ramach operacji Tannenberg eksterminację ludności polskiej, szczególnie tych warstw przywódczych, urzędników, duchowieństwa.
Wielkopolska walczyła dzielnie, dodaje dyrektor Instytutu Pamięci Narodowej w Poznaniu.
Realizowali w obliczu tego dramatu, czyli powstanie Polskiego Państwa Podziemnego. Tutaj też tworzą się komórki Polskiego Państwa Podziemnego. Mamy w perspektywie czasu tę największą i najsłynniejszą akcję w roku 1942. Mamy te działania przez cały czas. Pamiętajmy też o, stojąc u stóp pomnika Armii Poznań, o żołnierzach tej formacji.
Ku pamięci poległym, nie tylko na ziemiach wielkopolskich, odczytano apel.
Pochylając głowy w skupieniu i zadumie, oddajemy cześć i składamy hołd wszystkim naszym rodakom, dla których ojczyzna do ostatniej chwili życia pozostała dobrem najwyższym.
Paweł Głuszyński, Puls Dnia.